Radio Głos. Uskrzydla duszę.
Czas zimy, tego okresu najchłodniejszego w roku, nie jest łatwy dla ludzi, ale także dla zwierząt. Dobrze, że są więc ludzie, którzy o tym myślą i starają się, aby zwierzętom, które są bezdomne, które nie mają opieki, które, no, którym też zagraża niebezpieczeństwo, nawet utraty życia, że ktoś o nie dba, ktoś o nich myśli. W naszym studiu witamy pana Sebastiana Dadaczyńskiego, społecznika. Bardzo serdecznie witam. Akcja, którą rozpoczął, która trwa, szczególnie akcja plakatowa, ma nas na to uwrażliwić. Bardzo prosimy o kilka słów na ten temat wstępnych.
Szczęść Boże, witam serdecznie księdza dyrektora oraz wszystkich radiosłuchaczy. Nie każdy ma tak dobrze jak ja. Mówi z plakatu, z baneru piękny piesek Shelby rasy Golden Retriever. Dlaczego w taki sposób? Bardzo często w przestrzeni publicznej widzimy zwierzęta zza ogrodzenia, za, za ogrodzenia schroniska, które smutne proszą o adopcję. W przestrzeni, tak jak powiedziałem, jest ich dosyć sporo. Sporo plakatów, banerów, dlatego wyszedłem z założenia, żeby zrobić coś na odwrót. Dlatego na plakacie, na banerze pojawił się piękny piesek, który nawołuje do nas, do przechodniów, do kierowców i mówi, nie każdy ma tak dobrze jak on. I właśnie ten piesek zachęca do adopcji innych zwierząt, zwłaszcza w tym trudnym okresie zimowym. Celem właśnie tej akcji jest zwrócenie uwagi na potrzebę właśnie adopcji zwierząt w czasie zimy.
Czy możemy jakoś określić najpierw od strony tej negatywnej zjawisko, ile takich niezaopiekowanych zwierząt krąży na Kociewiu, na naszym terenie?
Ogólnie w schroniskach, czy to w Starogardzie, czy w Kościerzynie, jest około dwieście pięćdziesiąt zwierząt. Oczywiście w większości psów, są też oczywiście koty. Nie są też zliczone oczywiście zwierzęta, które policzone, które biegają, tak? Jeszcze nie są w schroniskach. Dlatego tym bardziej potrzeba jest adopcji, odwiedzenia schroniska. Stąd też na tym właśnie banerze Shelby, tak jak powiedziałem wcześniej, jest prośba do wszystkich, którzy ten baner widzą, znajdź schronisko w swojej okolicy. Czyli ten baner właśnie ma takie przesłanie. Adoptuj psa, znajdź schronisko w swojej okolicy.
Jest to zachęta, wezwanie dosłownie do takiej adopcji i co za tym się kryje szerzej.
Wychodzę z założenia, że Adoptuj zwierzę to jest jedno, ale z drugiej strony w tym trudnym czasie zimowym, tak jak mówił ksiądz dyrektor, możemy też pomóc schroniskom w inny sposób. E, Zarówno finansowo, wpłacając na konta cegiełki, ale także w taki sposób, jak na przykład przekazywanie karmy dla zwierząt. Chcę tu szczególnie zwrócić uwagę, aby nie kupować pierwszej lepszej, tylko zawsze wejść czy to na portal, czy na stronę internetową danego schroniska i zobaczyć, jaka jest potrzeba w tym zakresie. Bo tak zwierzęta, tak jak i ludzie, mają swoje upodobania.
Mhm.
Jedni wolą, jedne zwierzęta wolą taką karmę, inne jeszcze inną, dlatego zawsze, żeby się dopasować do, do potrzeb schroniska. I, i też fajne jest to, jak możemy też pomóc jeszcze w inny sposób. Piękna jest na przykład taka, ostatnio widziałem na Facebooku, jak ktoś zasponsorował wydruk ulotek właśnie zachęcających do adopcji.
Mhm.
Mały gest, ale jak ważny.
Właśnie to jest na pewno <clears throat> działalność pana y, połączona czy wespół ze schroniskami na naszym terenie. Y, Pojęcie szeroko rozumiane adoptuj, bo generalnie chodzi o pomoc w funkcjonowaniu y, także tych schronisk, prawda?
Zgadza się, bardzo często śledzę to, co robią właśnie schroniska. Między innymi odpowiedziałem na apel takiego w Kościerzynie, kiedy potrzebowali karmę. Odwiedziłem tam właśnie to miejsce, zobaczyłem, ile tych zwierząt jest, jakie są ich potrzeby, przekazując oczywiście dary. A na przykład w Starogardzie uczestniczyłem i zachęcałem do wsparcia schroniska w stolicy Kociewia w zakresie zbiórki na zakup nowego pojazdu w dworku Mysinek w gminie Bobowo. Była taka piękna akcja, taki festyn, w zasadzie piknik w, w, w lesie, gdzie każdy mógł przyjść i swoją cegiełkę wrzucić do puszki.
Może przy okazji odrobinę, bo jest pan w temacie obeznany, przybliżmy, jak funkcjonują schroniska, jak trafiają tam zwierzęta, co należy czynić i jakie te prace, bo one nie są takie zwyczajne, na pewno podaj wodę i karmę.
Schroniska tak naprawdę, jak Państwo dobrze wiecie, funkcjonują dzięki oczywiście wsparciu samorządów. To, to są oczywiście zadania miast i gmin. Niemniej same by sobie nie poradziły, gdyby nie pomoc ludzi dobrej woli. Dlatego istotne, istotą w schronisku jest, jest, są wolontariusze, którzy oddają swoje serce właśnie zwierzętom i pomagają na co dzień w funkcjonowaniu schronisk. To też jest bardzo ważne, że schroniska nie tylko zamykają się na, na swoją działalność, ale wychodzą szerzej i są przede wszystkim bardzo wrażliwe, bardzo czułe, e, oczywiście pracownicy i wolontariusze, i zwracają e, uwagę e, na wszelkie takie przykre sytuacje, które się spotykają, e, które, się, które niestety, e, które są na co dzień. Ja powiem tylko o jednej w Starogardzie Gdańskim. E, niedawno tak się złożyło, że ktoś, właściciel, no powiedzmy, trudno go nawet nazwać właścicielem psa, skoro go porzucił, podszedł do schroniska w Starogardzie Gdańskim i przywiązał zimą, w mrozie pieska, pieska do kontenera na śmieci, pozostawił go tam, jeszcze na koniec go kopnął. Bardzo przykra sprawa i uciekł. Na szczęście, że było to, było to w dzień, pracownicy schroniska bardzo szybko zareagowali i tego pieska, tego pieska przyjęli do siebie. Co by było, gdyby to było w nocy? Ale proszę Państwa, takich niestety przypadków, jak doskonale często o tym słyszycie, jest sporo. Zdarza się, że niekiedy ktoś nawet w lesie przywiąże zwierzę do, do drzewa i ucieka. To są rzeczy karygodne, bo musimy pamiętać o jednej rzeczy. Raz, że to jest nieludzkie, w ogóle łamiące wszelkie zasady funkcjonowania na świecie, ale przede wszystkim niegodne, dlatego że zwierzę czuje to samo, co my.
Właśnie, jest to zrozumienie, że to jest żywy organizm, no i zazwyczaj, no już szczególnie o pieskach mówimy, że to najwięksi przyjaciele człowieka. Czemu więc nie podtrzymywać tej tradycji i troski, chociaż no bezdomność ich nie może być powodem do pozostawienia ich bez opieki. I tu chyba ta działalność ogromnie ważna. Pewnie tutaj potrzeba też edukacji społecznej. Myślę, że jest to w dużej mierze temat adresowany do młodego pokolenia.
Dokładnie, dlatego osobiście bardzo się cieszę, kiedy widzę, jak wycieczki szkolne, kiedy grupy dzieci, przedszkolaków odwiedzają schroniska. To właśnie, o czym mówił ksiądz dyrektor, jest taką żywą lekcją wychowania, że człowiek jednak no, je, musi funkcjonować na tym świecie też ze zwierzętami. I musi też, powinien przede wszystkim dzielić się sercem z nimi, tak jak mówiłem, bo zwierzę czuje to samo, co my, ma też swoje potrzeby. Dlatego istotne jest to, aby już od młodego pokolenia wpajać takie dobre zasady, że Że, że raz, aby pamiętać o zwierzętach bezdomnych przebywających w schronisku, ale też pamiętać o swoich, żeby nie zostawiać na cały dzień, gdzieś wyjeżdżać i tak dalej, żeby dbać po prostu o to zwierzę, nie traktować go jak zabawkę.
Właśnie to jest bardzo istotne, aby jeżeli ktoś się decyduje na to, by zwierzę mieć w domu, żeby mieć no, no właściwie w dużej mierze analogicznie jak z dzieckiem, żeby wiedzieć, że bierze za niego od tej pory odpowiedzialność, bo nieraz to szwankuje, prawda?
Dokładnie.
Te psy pozamykane w gorących samochodach latem przed sklepami i tak dalej.
Zgadza się. Dlatego, tak jak mówiłem, odpowiedzialność jest tutaj bardzo, bardzo istotna, ale też tak po ludzku chciałbym też zaapelować za pośrednictwem Radia Głos. Proszę Państwa, jeżeli już naprawdę jesteśmy w sytuacji takiej podbramkowej i nie możemy tego zwierzę, zwierzęcia trzymać u siebie, to wystarczy pojechać do schroniska, porozmawiać, oddać tego pieska, a nie na zasadzie, tak jak mówiłem przed chwilą, gdzieś w Starogardzie yy, przywiązać do kontenera na śmieci jeszcze zimą i uciekać.
Mhm.
No to, to, to nie jest ludzkie i niegodne i, i są przecież rozwiązania yy, naprawdę na zdrowych zasadach, kiedy możemy ten problem sobie rozwiązać. Oczywiście to już jest ostateczność, ale, ale żeby nie pozostawiać y, z swojego zwierzaka w takich, takiej sytuacji. A tutaj wracając do y, księdza dyrektora słów, tak, dlatego jak często widzimy, nawet już w restauracjach bardzo takich no, wysokiej klasy, w zasadzie już wszędzie widzimy miseczkę z wodą, nawet karmę, szczególnie właśnie w okresie wakacyjnym, i czy przy marketach, czy przy sklepach, gdzie ten piesek może chwilę odetchnąć, może się posilić wodą, właśnie z myślą o tych naszych czworonogach.
Mhm. Czyli trwa akcja na Kociewiu Adoptuj psa z tym pięknym podtytułem.
Tak jest.
Nie każdy ma tak dobrze jak ja.
Dobrze.
Ona trwa. Niech plakaty, billboardy, informacje, które będą nas docierać, uwrażliwiają nas, naszych bliskich na los, jak często mówimy, tych czworonogów, które są obok nas i są elementem naszego środowiska i często wielkimi pupilkami. Wielu ludzi naprawdę dba o to, kocha. My jako księża w tym okresie teraz już właściwie pokolędowym widzimy, jak w wielu domach są, jaką cieszą się sympatią, jak bardzo też dobrze wpływają zwierzęta, kiedy są pod opieką dzieci, bo to właśnie kształtuje ich osobowość do, do odpowiedzialności za to zwierzątko, za towarzysza w życiu. Niech więc ta akcja się rozwija. Dobrze, że mogliśmy o niej powiedzieć i dobrze, że ona zaistniała. Sebastian Dadaczyński, społecznik, o tych sprawach dzisiaj nas uwrażliwiał. Dziękujemy za obecność w studio.
Dziękuję serdecznie księdzu dyrektorowi za zaproszenie, dziękuję wszystkim radiosłuchaczom i tak jak powiedziałem na początku, dzielmy się sercem z naszymi czworonogami.
Dziękujemy bardzo, dziękujemy Państwu za uwagę. Do usłyszenia i zobaczenia.